Po reklamie.
Tu Radio Z, słuchacie wiadomości o dwudziestej pierwszej, przedstawi je Anita Kurosat.
Wielka Brytania pogrążona w smutku, Elżbieta druga nie żyje. Cały świat żegna brytyjską monarchinię. Pogrzeb Elżbiety drugiej w przyszły weekend. Szczegóły uroczystości nie są jeszcze znane. Umarła królowa, niech żyje król. Karol, nowym władcą Wielkiej Brytanii, wydał już oświadczenie.
dwudziesta pierwsza.
Śmierć mojej ukochanej matki, jej wysokości królowej, to moment największego smutku dla mnie i wszystkich członków mojej rodziny, napisał nowy król Wielkiej Brytanii Karol w oświadczeniu wydanym po śmierci Elżbiety drugiej. Głęboko opłakujemy odejście umiłowanej władczyni i bardzo kochanej matki. Wiem, że jej strata będzie głęboko odczuwana w całym kraju, królestwach i wspólnocie narodów oraz przez niezliczone rzesze ludzi na całym świecie. W tym okresie żałoby i zmian moją rodzinę i mnie będzie pocieszać i podtrzymywać nasza wiedza o szacunku i głębokim uczuciu, którym królowa była tak powszechnie obdarzana, napisał nowy król Karol. Smutku z powodu śmierci Elżbiety nie kryją Brytyjczycy. Wielu wciąż jest w szoku. Pod pałacami królewskimi pojawiają się pierwsze kwiaty i znicze. Przed pałacem Buckingham jest korespondentka Radia Z Anna Rączkowska.
Przed pałacem Buckingham w Londynie pojawił się oficjalny komunikat o śmierci królowej Elżbiety. Wielu ludzi zbiera się tam i nie kryje łez. Pod bramami pałaców królewskich, tak jak tu w Londynie, gromadzi się coraz więcej ludzi. Pomimo ulewnego deszczu pojawiają się znicze i kwiaty. Zatrzymują się samochody. Ludzie pokazują sobie wiadomości i komunikaty w telefonach. Na wizji płaczą królewscy korespondenci i myślę, że to jest zapowiedź smutku, jakiego możemy się spodziewać w Zjednoczonym Królestwie w nadchodzących dniach. Londyn, Anna Rączkowska, Radio Z.
Wielka Brytania w żałobie.
Wiadomość o śmierci Elżbiety drugiej poruszyła także Niemców. Brytyjska królowa była tu szanowana i podziwiana. Wielka Brytania, świat i Niemcy opłakują Queen, pisze wielką czcionką na swoim portalu największa niemiecka gazeta Bild Zeitung. Więcej w relacji naszego niemieckiego korespondenta Wojtka Hernesa.
Prawie wszystkie niemieckie stacje telewizyjne przerwały swoje bieżące programy i natychmiast poinformowały o śmierci królowej Anglii. Teraz nadawane są specjalne audycje o Elżbiecie drugiej. Już w ciągu dnia po niepokojących doniesieniach z Wielkiej Brytanii wszystkie niemieckie media poświęcały dziewięćdziesięciosześcioletniej monarchini wiele uwagi. Opinia publiczna w Niemczech z ogromnym smutkiem przyjęła tę wiadomość, mimo że liczono się z nią od pewnego czasu. Berlin, Wojciech Hernes, Radio Z.
Kondolencje po śmierci królowej Elżbiety płyną z całego świata. Złożyli je szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen i szef Rady Europejskiej Charles Michel. Swoją służbą i zaangażowaniem zawsze ukazywała nam znaczenie trwałych wartości we współczesnym świecie, napisał Michel. Panowanie królowej Elżbiety drugiej przypadło na okres, w którym miały miejsce kluczowe wydarzenia dwudziestego i dwudziestego pierwszego Wieku, oświadczył z kolei wysoki przedstawiciel Unii do spraw zagranicznych, a sekretarz generalny O N Z podkreślił, że królowa Wielkiej Brytanii swoją obecnością wprowadzała spokój podczas dziesięcioleci daleko idących zmian. Od dziesięcioleci była ucieleśnieniem wszystkiego, co czyni Wielką Brytanię naprawdę wielką. Będzie jej brakowało i będzie pamiętana w Polsce i na całym świecie, napisał prezydent Duda, składając kondolencje rodzinie królewskiej i wszystkim Brytyjczykom. Na brytyjską monarchię od lat z podziwem patrzy wiele państw, komentuje socjolog i doradca prezydenta Dudy, profesor Andrzej Zybertowicz.
Za władzą królewską kryje się cały czas cień majestatu, który w warunkach demokracji, takiej jaka jest w Wielkiej Brytanii, ten cień majestatu jest, jest ważny, bo on jest układem odniesienia. Nawet jeśli pominiemy, że dzięki turystyce opłaca się Brytyjczykom finansować monarchię.
Śmierć królowej Elżbiety.
Teraz w Wielkiej Brytanii rusza przygotowywana od lat operacja London Bridge. O jej szczegółach nasz reporter Miłosz Gocłowski.
Scenariusz na wypadek śmierci królowej Elżbiety został przygotowany już w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Określa dokładnie, co będzie się działo przez dziesięć dni po śmierci królowej. Oprócz dokładnych procedur związanych z przejęciem władzy i pogrzebem monarchini, opisany jest nawet wygląd konduktu żałobnego. Równo z operacją London Bridge rusza operacja Springtide, czyli przygotowania do koronacji króla Karola i określenia statutu jego żony, która formalnie stanie się nową królową.
Pogrzeb Elżbiety drugiej odbędzie się w przyszły weekend. Szczegóły dotyczące uroczystości nie są jeszcze znane. Na pewno pogrzeb odbędzie się z wielką pompą, mówi Radiu Z doktor Przemysław Biskup z Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych.
Będzie uroczyste przewiezienie zwłok do Londynu pociągiem, co stworzy okazję do bardzo licznych demonstracji żalu i szacunku. Pogrzeb zasadniczo odbędzie się najpewniej w katedrze Świętego Pawła, natomiast w Pałacu Buckingham będzie wystawione ciało dla żałobników, żeby można oddać królowej ostatni hołd.
Natomiast przygotowania do koronacji króla Karola mogą zająć co najmniej kilka miesięcy albo nawet rok.
Przerywamy program w Radiu Z.
Buckingham Palace has announced the death of Her Majesty Queen Elizabeth the Second.
Nie żyje brytyjska królowa Elżbieta druga. Informację podał przed chwilą Pałac Buckingham.
Dzwony nad Westminster. Koniec epoki.
Na kolejne wiadomości zapraszamy o dwudziestej drugiej, a teraz sport i Mateusz Warianka.